I mam wielką przyjemność i zaszczyt być tutaj w pięknym mieście Bydgoszczy, a szczególnie w takim przepięknym uniwersytecie, gdzie Państwo macie ogromny zaszczyt i przywilej być studentami. Więc ja wszystkich bardzo gratuluję z tym, że jesteście studentami i pragnę podkreślić, że widzę u każdego z Was przyszłość nie tylko Polski, ale przyszłość taką europejską i przyszłość i dobrych relacji polsko-ukraińskich, bo wiem i po rozmowie z jego magnificencją, z panem rektorem i z państwem, wiem dobrze, że macie wśród siebie też studentów z Ukrainy. Te relacje między sobą nawiązywali, bo, bo naprawdę my liczymy na was. Na was. A wy możecie liczyć na nas. Wiecie bardzo dobrze, z czym się boryka teraz Ukraina. To też dotyczy także i Polski, i całego wolnego świata, całej Europy. Te skutki tej agresji rosyjskiej odczuwamy my wszyscy. Ale na, na barkach Ukrainy i żołnierzy ukraińskich teraz leży ten ciężar walki na polu bitwy za cenę własnego życia. I powiem wam szczerze, że rozmawiając z naszymi żołnierzami, widzę niegasnącą tą determinację zwyciężyć w tej wojnie. I jeżeli czujemy taką determinację od naszych żołnierzy, którzy trzymają broń w ręku i nie poddają się, to to nas wszystkich napawa optymizmem, że każdy na swoim miejscu, my nie możemy się poddać. Wy nie możecie się poddać jako studenci, bo musicie czerpać jak najlepsze, em, jak najlepszą wiedzę i uczyć się tutaj jak najlepiej. My ze swojej strony jako dyplomaci musimy robić naszą pracę jak najlepiej. Żołnierze walczą jak najlepiej, czyli teraz słowo jak najlepiej dla nas jest takim punktem przewodnim.
Ambasadora, jak zacząć swoją karierę dyplomatyczną, no, po ukończeniu tych studiów. Jestem na, stu- na kierunku stosunki międzynarodowe.
Kontynuować i zdobywać tą karierę i dobrze się uczyć, słuchać swoich profesorów, <laughs> swoich profesorów, no i mieć takie marzenie. Ja powiem z własnej historii, bo też ukończyłem, skończyłem stosunki międzynarodowe w Uniwersytecie Lwowskim i od razu po zakończeniu studiów w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zostałem przyjęty do Ministerstwa Spraw Zagranicznych Ukrainy.
Miałem takie marzenie od początku, od pierwszego, nawet jeszcze przed, przed z początkiem studiów na uniwersytecie, bo to coś, coś było takiego, co mnie zawsze przyciągało. Języki obce, spotkania, rozmowy z różnymi ciekawymi ludźmi, czasami kłótnie, ale tak dyplomatyczne, bez używania brzydkich słów. Chociaż w Ministerstwie Spraw Zagranicznych usłyszałem mnóstwo brzydkich słów i troszeczkę ta iluzja o świecie dyplomatycznym zniknęła na, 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 pewnym, na pewnym etapie, ale co chcę tutaj podkreślić, że trzeba mieć to marzenie i nie bać się odpowiedzialności, bo praca dyplomaty to jest wielka odpowiedzialność.